Rycerze podali księżniczce białego konia z purpurowym czaprakiem i złocistym siodłem i wszyscy udali się do Kaszmiru. Wkrótce księżniczka znalazła się w komnacie pałacowej i zmęczona zasnęła. Co się jej śniło tej nocy? Nie wiadomo. Zapewne widziała we śnie Firuz Szacha. Spała wszakże mocno i bez przebudzenia aż do świtu. O świcie jednak zbudził ją hałas niezwykły. Zaczęła się przysłuchiwać temu hałasowi i zrozumiała wreszcie, że są to odgłosy trąb, bębnów, cymbałów i innych instrumentów. Wyjrzała przez okno. Tłumy ludzi na ulicach otaczały jeźdźców, którzy na rozmaitych rogach ulic ogłaszali ludowi, że sułtan zakochał się w księżniczce i postanowił dziś jeszcze ją poślubić. Dlatego też kazał bić w bębny, dąć w trąby, ażeby tym sposobem zwiększyć uroczystość tego dnia. Zanim księżniczka zdążyła obmyślić plan dalszego postępowania z sułtanem, drzwi jej komnaty rozwarły się na oścież i wszedł sam sułtan, kłaniając się, uśmiechając i robiąc najprzyjemniejsze wyrazy twarzy, na jakiego było stać. Księżniczko, szepnął, przynoszę ci wiadomość, która cię na pewno uraduje. Nie chcę ci tej wiadomości udzielać od razu, bo zbyt wielkie szczęście mogłoby cię przyprawić o zemdlenie. Wolę więc tę wiadomość podzielić na trzy pomniejsze szczegóły, które się złożą na piękną całość. Mianowicie, po pierwsze, podobasz mi się. Po drugie, kocham cię. A po trzecie, dziś jeszcze postanowiłem ciebie poślubić i uczynić sułtanką Kaszmiru. I sułtan przymrużył oczy, chcąc zobaczyć, jakie wrażenie na księżniczce sprawią te słowa. Tymczasem księżniczka postanowiła udawać szaloną, która nie rozumie, co się do niej mówi. Zaczęła więc biegać i miotać się po komnacie, drapiąc każdego, ktokolwiek się do niej zbliżył. Niestety, zawołał sułtan, załamując dłonie, ta piękna księżniczka jest obłąkana. Obłąkana i poślubić nie wolno. Jestem chora. Od rana do wieczora drapie mnie zmora. Połknęłam potwora. Wpadłam do jeziora. Ratujcie, bo już pora. Poślijcie po doktora. Wołała księżniczka, starając się dobierać słowa bez sensu i związku i podbiegłszy do sułtana, podrapała mu lewy policzek prawą ręką, a jednocześnie nogą uderzyła go w brzuch opasły i pulchny jak poduszka. Oj, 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 oj! Zawołał sułtan. Czylim się spodziewał, że ta drobna rączka tak drapie? A ta mała nóżka tak kopie? Sprowadźcie jak najprędzej doktora, niech uleczy tę piękną księżniczkę, abym ją mógł nareszcie poślubić.
I sułtan wyszedł, zostawiając księżniczkę samą w komnacie. Natychmiast wydał rozkaz, aby sprowadzono najsławniejszych doktorów. Nazajutrz kilku słynnych w całym Kaszmirze lekarzy weszło do pokoju księżniczki. Księżniczka wciąż biegała błędnie od ściany do ściany, wykrzywiając twarz i krzycząc w niebogłosy. Kto się zbliży na łokieć, w krtani mu wsunę paznokieć, a kto bliżej podskoczy, temu wydrapię oczy. Jestem straszna, wściekła, rodem z samego piekła. Mam ja duszę ponurą i diabła mam pod skórą. Brat mój? Wąż, siostry żmije, kogo dotknę, zabiję. Zabitego w piec wkładam i go smażę, zjadam. Doktorzy, słysząc te groźne słowa, bali się podejść do księżniczki i zbadać jej puls oraz stan zdrowia. Gdyby zbadali, może by przyszli do przekonania, że tylko udaje chorobę. Ale ponieważ żaden z nich nie ośmielił się księżniczki dotknąć, więc tylko kiwali smętnie głową i mówili szeptem do siebie. Dziwna choroba. Nieuleczalna choroba, niebezpieczna choroba. Sułtan, słysząc te szepty doktorów, pogrążył się w rozpaczy. Czy nie macie żadnej nadziei na uleczenie księżniczki? Zapytał drżącym głosem. Żadnej, odrzekli chórem doktorzy. Kocham ją, szeptał sułtan, ale jest obłąkana, więc nie może mnie pokochać. Gdybyście ją uzdrowili, na pewno wyznałaby mi miłość i byłbym najszczęśliwszym ze wszystkich sułtanów na świecie. O, nie wątpimy o tym, że pokochałaby ciebie, rzekli doktorzy. Przede wszystkim dlatego, że jesteś władcą Kaszmiru. I dlatego, że jestem piękny, dodał sułtan, głaszcząc dłonią swoją brzydką twarz. I dlatego, że jesteś bogaty, rzekli doktorzy. I dlatego, że jestem mądry, dorzucił sułtan, robiąc przy tym głupią minę. I dlatego, że się wyzwolił z rąk złego czarownika, mówili dalej doktorzy. I dlatego, że mam miły głos, wyraziste oczy, ponętny podbródek, czarujący nos, zawołał sułtan, wzdychając głęboko. Tak, rzekli doktorzy, posiadasz mnóstwo zalet, ale musisz się wyrzec księżniczki. Nie znamy środka, który by ją uleczył. Przez całe życie ona będzie obłąkana. Powiedziawszy te słowa, złożyli niskie ukłony i wyszli. Sułtan, pobity i posiniaczony przez księżniczkę, też opuścił komnatę i udał się w głąb pałacu, aby tam rozmyślać o swoim nieszczęściu.
W tym właśnie czasie przybył do Kaszmiru jakiś drewisz z obcej krainy. Był to Firuz Szach, przebrany za drewisza. Ponieważ w całym mieście mówiono o chorobie księżniczki bengalskiej i o tym, jak ją sułtan wybawił od przemocy złego czarownika, właściciela zaklętego rumaka, więc Firuz Szach od razu się domyślił wszystkiego. Był pewien, że jego narzeczona udaje obłąkaną, ażeby tym sposobem uniknąć przymusowego ślubu z sułtanem. Natychmiast zrzucił szaty drewisza, przebrał się za doktora i poszedł wprost do pałacu sułtana. Zdziwiono się wielce w pałacu, że znowu nieznany jakiś doktor zamierza leczyć księżniczkę. Sułtan sam wybiegł na jego spotkanie i zawołał: O, nieszczęsny doktorze, nie mam już nadziei na twoją pomoc i na twoje znawstwo. Czekają cię tylko kopnięcia nogą, uderzenia ręką, przekleństwa tak straszne, że włosy stają na dęba. Ale nie będziesz się mógł nawet zbliżyć do obłąkanej księżniczki, ażeby zbadać puls. Ale jeżeli chcesz koniecznie spróbować szczęścia, to spróbuj. Wszakże trudno znaleźć mędrszego, piękniejszego i ponętniejszego człowieka ode mnie. Pomimo to księżniczka nie pozwala mi zbliżyć się do siebie. Znam takie tajemnice medycyny, odrzekł Firuz Szach, i posiadam taką potęgę spojrzenia, że potrafię ugłaskać księżniczkę i nawet, o ile los mi dopomoże, uzdrowić zupełnie. A więc wejdź, wejdź jak najprędzej do jej komnaty, zawołał ucieszony sułtan, i zrób wszystko, żeby wyzdrowiała i mogła nareszcie wyznać mi swoją miłość, bo wiem, że ona mnie kocha, lecz obłąkanie mąci jej rozum i przeszkadza rzucić mi się na szyję z wyznaniem miłości. Firuz Szach pogładził siwą, przyprawioną brodę i szybkim krokiem wszedł do komnaty księżniczki. Księżniczka, ujrzawszy doktora, zaczęła jak zwykle biegać po pokoju, wrzeszcząc i wygrażając pazurkami. Sułtan stanął opodal i przyglądał się tej scenie. Niech śmierć ciebie zaskoczy, niech cię czart wyżre ci oczy, niech cię obłęd zamroczy, wołała księżniczka, zaciskając pięści i tupiąc nogami. Firuz Szach zbliżył się do niej i szepnął tak cicho, ażeby go sułtan nie słyszał. Księżniczko, jestem Firuz Szach, twój narzeczony. Przebrałem się za doktora, żeby ciebie ratować. Uspokój się, nie lękaj się. Powiedz mi tylko, gdzie się znajduje rumak zaklęty. <laughs> Zdaje mi się, że sułtan złożył go do swojego skarbca. Tymczasem sułtan zdumiony był tym, co zobaczył. Po raz bowiem pierwszy obłąkana księżniczka pozwoliła doktorowi zbliżyć się do siebie. Firuz Szach zbadał jej puls i rzekł do sułtana: Zdaje mi się, że potrafię chorą wyleczyć, ale muszę przedtem wiedzieć, z jakiego powodu zachorowała. Czy nie miała czasem jakiegoś osobliwego zdarzenia w życiu? Może rzucono na nią zły urok, który trzeba odczynić? Świat jest pełen czarów, zaklęć i tajemnic. Musiałbym wiedzieć dokładnie, jakie czary opętały księżniczkę.
Zdaje mi się, rzekł sułtan, że ją opętał zły czarownik, który ją uwiózł skądś na rumaku zaklętym. I sułtan opowiedział Firuz Szachowi, jak wybawił księżniczkę z mocy złego czarownika. Wówczas Firuz Szach po udanym namyśle rzekł: Przychodzę do przekonania, że jazda na rumaku zaklętym jest przyczyną obłąkania księżniczki. Aby ją uzdrowić, musiałbym w jej obecności odczarować rumaka zaklętego. Rumak zaklęty znajduje się w moim skarbcu, zawołał sułtan. Możesz go stamtąd wydostać i odczarować. A więc jutro, skoro świt, każ mi sprowadzić rumaka zaklętego na plac przed pałacem. Księżniczka też przyjść tam powinna. Mam kadzidła, których dym zniszczy wszelkie czary i w rumaku, i w księżniczce. Wówczas choroba ustąpi zupełnie. Powiedziawszy te słowa, Firuz Szach ukłonił się i wyszedł. Nazajutrz, skoro świt, sprowadzono na plac przed pałacem księżniczkę i rumaka zaklętego. Firuz Szach ustawił rumaka na środku placu, a sam z księżniczką stanął tuż przy siodle. Potem otoczył rumaka i księżniczkę kadzidłami i zapalił wszystkie kadzidła. Gęsty dym, unosząc się w powietrzu, zasłonił i rumaka, i księżniczkę, i Firuz Szacha przed oczami sułtana, i gromady dworzan, bo wszyscy zebrali się na placu, aby patrzeć na uzdrowienie księżniczki. Wówczas Firuz Szach wraz z księżniczką dosiadł rumaka, śrubkę odpowiednią zakręcił i po chwili sułtan i cały dwór jego ujrzeli, jak ponad dymem kadzideł księżniczka w objęciu Firuz Szacha unosiła się w górę na rumaku zaklętym. Sułtan zrozumiał, że go zdradzono i zawołał: Podły doktorze, oddaj mi księżniczkę, która jest zachwycona moją urodą. Księżniczki ci nie oddam, odrzekł Firuz Szach z konia, ale mogę ci oddać moją brodę, którą sobie przyprawiłem. Mówiąc to, zdjął przyprawioną brodę i rzucił ją tak, że upadła na łysinę sułtana. <laughs> Zdrada! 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 Krzyknął sułtan. Nie, nie zdrada, lecz kara, odpowiedział Firuz Szach. Tak niechaj będą karani wszyscy, którzy chcą poślubić młode dziewczęta, nie zapytawszy ich pierwej o zgodę. Rumak zaklęty z błyskawiczną szybkością pomknął w błękity i zginął z oczu sułtana. Jakaż radość była w Persji, gdy Firuz Szach powrócił wraz z księżniczką. Tegoż dnia urządzono im huczne wesele i król perski natychmiast wysłał do króla bengalskiego posłów z zawiadomieniem o ślubie księżniczki z księciem Firuz Szachem. Król bengalski uradował się bardzo i pojechał zaraz do Persji, aby poznać osobiście swojego zięcia. Odtąd Firuz Szach i jego piękna żona spędzali czas w szczęściu i weselu. Często wybierali się na spacer po obłokach na rumaku zaklętym i wspominali dawne przygody nieszczęścia. Ale wspominali z uśmiechem, a rumak zaklęty wesoło galopował po błękicie.